Czy temat pudełek z klockami ze ścianki Pick a Brick się kiedykolwiek znudzi? Mam nadzieję, że nie. Liczę na to, że dzisiejszy odcinek o tym, co złapaliśmy na ściankach w Gdańsku, Warszawie, Bergamo i Mediolanie, zaciekawi Was wszystkich. Jak widzicie, mamy tutaj pięć, sześć opakowań klocków, z czego pięć pochodzi z wycieczki do Mediolanu. Spośród tego cztery były zakupione we Włoszech, jeden w Bergamo, trzy w samym Mediolanie. Jeden jest z Lego Store'u w Galerii Mokotów i jeden z naszego gdańskiego Lego Store'u. A z gdańskiego Lego Store'u to jest właśnie ten, który widać najczęściej mi służył. A swoją drogą ciekawe, czemu Lego odeszło od tego systemu kaucyjnego, który był wprowadzony na te pudełeczka. A ja chyba pięć razy w sumie, cztery na pewno z tego pudełeczka skorzystałem, z czego raz tylko załapałem się na tą zniżkę, a później pan mnie poinformował, że no już niestety temat nieaktualny. A dzisiaj otwieramy trzy pudełka, a sprawdzamy, co jest w środku. Zrobimy podsumowanie, ile tych części udało się upakować, ile te części są warte, ile za pudełeczko zapłaciłem, bo ile w Polsce to już wiecie, że to jest to tam osiemdziesiąt pięć złotych. O tyle we Włoszech, no to jeszcze myślę, że ta wiedza nie jest powszechna. Także ruszamy z tematem. Tutaj mamy nieoryginalne zapakowanie, ponieważ pudełeczko, nie wiem, w transporcie mi się trochę zwichrowało i części zaczęły się sypać, więc musiałem to wszystko, to wszystko skleić. Sypały się te malutkie tile jeden na jeden, które za chwilę zobaczycie. Na pewno już widzicie duże, duże panele sześć na sześć. Tych chyba tylko kilka wziąłem jako tam uzupełnienie. Później zrobimy podsumowanie. Ciekawe, bo to jest pudełeczko z tego, co kojarzę, z Lego Store w Bergamo. A tam już mieli drabinki pospinane z, z takim modyfikowanym tilem dwa na dwa. A trochę się aż dziwiłem, że im się chciało to łączyć, bo normalnie w Lego Store'ach widziałem, że drabinki były luzem. Zakrzywione slopy dwa na cztery, czerwone. Trochę cegiełek jeden na cztery w kolorze lawendowym. Takie śmieszne e, Takie śmieszne plejty ze studami. Dwoma plejty dwa na dwa. Trochę roślinek, zarówno tych małych w kolorze zielonym, jak i tych większym w kolorze, tych większych w kolorze bright green. Są też tile e, Trans Blue e, w rozmiarze jeden na cztery. Trans Blue czy Trans Dark Blue? Ciekawe. Trans Blue pewnie. A to jeszcze w razie czego wam potwierdzę. Klasyczne briki dwa na dwa w kolorze białym. Troszkę tych takich e, listków w kolorze bright green. I może wysypię, żeby było łatwiej. Może przed wysypaniem jeszcze pokażę takie bardzo, bardzo ciekawe briki ze studami dookoła. Świetne do snotowej techniki. Tak na dobrą sprawę można by było fajną kostkę nawet z tego zrobić. Study na czterech ścianach. Teraz pozwólcie, że wysypię. O, później będę musiał to pewnie pozbierać jakoś w miarę sprytnie. A więc mamy jeszcze briki jeden na dwa w kolorze lime, briki jeden na cztery żółte, a takie malutkie tile jeden na jeden okrągłe w kolorze aqua i takie same tile jeden na jeden w kolorze dark blue. Są też takie, a to są chyba modyfikowane tile. Będę musiał sprawdzić, jak się ta część nazywa. A, czy, czy panele może raczej, to chyba są raczej panele. A, w kolorze Transclear. I jeżeli chodzi o części, jakie tu zakupiłem, a nie, przepraszam, jeszcze są takie, e, takie skosy jeden na dwa też w kolorze czerwonym. I tak się rozglądam tutaj po tych częściach. Wydaje mi się, że więcej, a więcej rodzajów klocków tu nie ma, więc na razie... Ach, jest. Zapomniałem jeszcze o tych transclearowych brickach jeden na, a, na, na sześć, tak, z tego co widzę. jeden na sześć. Chociaż jeden na sześć, jeden na pięć. Tak samo te okienka są jeden na pięć wysokości. Także, także to chyba wszystkie części. Teraz robimy cięcie. Ja to wszystko jakoś w miarę posegreguję, policzę i powiem Wam, których klocków jest ile, a także jakoś zrobię małe podsumowanie finansowe. Także chwila przerwy.
I jesteśmy z powrotem. Troszeczkę zmieniłem kadr, tak żebyście widzieli całość, więc jakby zaczynając od strony prawej tych snatowych brików mamy w sumie siedemdziesiąt sześć. Tych zakrzywionych slope'ów mamy dwanaście, po osiem złotych modyfikowanych plate'ów i drabin. Jeżeli chodzi o te tile ze studami czarne, to mamy ich trzynaście. Jeżeli chodzi o roślinki, to tych listków najmniejszych mamy trzydzieści trzy sztuki, czterdzieści cztery tamtych średnich i tych dużych bright greenów mamy dwadzieścia sześć. trzydzieści osiem białych, białych cegiełek, osiem brików jeden na cztery lawendowych, dziewiętnaście brików jeden na cztery żółtych, trzydzieści osiem brików jeden na dwa w kolorze lime. Tych czerwonych skosików małych jeden na dwa mamy czterdzieści, tili Trans Dark Blue dwadzieścia dziewięć. Dodatkowo, co nam jeszcze zostało? Te duże panele jeden na pięć na sześć, czy tam jeden na sześć na pięć, to mamy trzy. Briki jeden na dwa na pięć, też te przeźroczyste to są trzy sztuki. A te takie panele drobne to mamy ich dziewiętnaście sztuk i zostały nam tylko te okrągłe tile i ciemno-niebieskich mamy sto sześćdziesiąt osiem, a tych aqua mamy osiemdziesiąt pięć. Także ogólnie dosyć dużo tych klocków wyszło. A jeżeli spojrzymy na sumaryczną wartość wedle Bricklinka na podstawie średniej z ostatnich sześciu miesięcy, to mamy sto dziewięćdziesiąt cztery złote, czyli zdublowaliśmy jakby wydatek. Przypominam tutaj, a właściwie nawet nie przypominam, tylko muszę Wam powiedzieć, ile to kosztowało w Bergamo. Otóż takie duże pudełeczko to jest koszt dwudziestu, dwudziestu euro. Patrząc na kurs euro wtedy cztery, cztery trzydzieści cztery, no to mamy osiemdziesiąt siedem powiedzmy złotych, niecałe osiemdziesiąt siedem złotych wartość, czyli porównywalnie myślę, można śmiało tak uznać jak w Polsce. E, oceniając tą średnią wartość klocków warto uważać, ponieważ w kilku przypadkach wychodziło, że jakieś błędne wprowadzenie wartości przez innych uczestników windowało i to dosyć sporo, bo te tutaj tile wychodziły ponad złotówkę średnia sześciomiesięczna, co mnie troszeczkę zdziwiło. Przejrzałem wyniki rzeczywiście z ostatnich sześciu miesięcy i wyszło, że ktoś wystawił trochę sztuk za ponad czterysta złotych od sztuki.
Więc no tu ewidentnie mu się przecinki, przecinek poprzesuwał nie tam, gdzie trzeba, bo około czterdziestu groszy ta wartość tego tile'a powinna wynieść. Więc warto patrzeć na to, jak wygląda średnio miesięczna wartość oraz jest tam takie określenie średnio miesięczna wartość, po, biorąc pod uwagę ilość danego przedmiotu. Więc jeżeli nawet ktoś wystawi pojedynczy czy kilka klocków o bardzo dużej wartości, no to nie zdominuje to tak cenowo pozostałych elementów i ta średnia wartość nas trochę tam może nakierunkować, że coś jest jednak tutaj nie tak. Także to jest pierwsze pudełeczko. Teraz kolejna pauza, ja to popakuję w woreczki, pochowam sobie do odpowiednich miejsc i wyskoczymy z kolejnym kartonikiem. Także na razie przerwa. Dla Was to będzie chwila, dla mnie troszeczkę dłużej. I po przerwie, która dla Was trwała ułamek sekundy, a dla mnie całą dobę, wracamy do dalszego rozpakowywania. Jednocześnie stwierdzam, że nagranie zajmuje tyle czasu, że jednorazowo zrobimy dwa pudełeczka. Także będą w sumie trzy odcinki z rozpakowania wszystkich klocków. A więc bez dalszej zwłoki sprawdźmy, co w kolejnym kartoniku. Ten widzicie oryginalnie zapakowany, zaklejony w sklepie. Szkoda, że sobie nie oznaczałem co i gdzie. A, i już widać, a, że dużo dobra. I to jest z kolei z ostatniego a, sklepu, a, z ostatniego Lego Store'u. Konkretnie to jest Lego Store w dzielnicy Assago w Mediolanie, bo tam wziąłem aż dwa pudełeczka. Co my tu mamy? No mamy briki jeden na cztery z wzorem cegiełek. A tu są takie dwa. Jest trochę drzwi, właściwie tych przeszkleń do wypełnienia drzwi. Tak, kilka sztuk. A mamy tutaj całą taką a, wiązkę tych części kwiatków, ale jednocześnie one też służą jako elementy kosmitów w kolorze lime. Z kolei a, przydatne, jeżeli ktoś robi jakieś mocki, czy to ogrodowe, czy to kosmiczne, czy to właśnie Star Warsowe może już konkretnie. Dalej dwa takie paski, dwa takie paski brików jeden na cztery czerwony, a pełno tych pajęczyn. A tu jest, widzę, kolejne, kolejne okienka. A może wysypmy. Albo Wysypmy tylko jeszcze najpierw, zanim to wszystko wyciągnijmy, wyciągnijmy na te przeszklenia, przeszklone drzwi. Tu widzicie więcej pajęczyn, trochę plejtów jeden na cztery, takie małe modyfikowane braketowe plejciki w kolorze medium nougat, modyfikowane, hmm, ciekawe jak tą część będę musiał sprawdzić, później Wam powiem, modyfikowane chyba tile, najczęściej służące jako oparcia. Znowu braketowe części jeden na dwa w kolorze czerwonym. I tutaj coś, co mi zajęło bardzo dużo poukładanie tego, mamy tu, zaraz zobaczycie, tile dwa na dwa w kolorze dark tan. Mamy jumpery dwa na dwa w kolorze tanowym i mamy plejty jeden na dwa w kolorze medium nougat. Także mamy tutaj w tym momencie wypakowaną całość. Pudełeczko znika, a ja robię przerwę. Za sekundę wracam do Was z informacją, czego, ile jest i jak to tam się cenowo kształtuje. Siema, jesteśmy z powrotem. Wszystko podliczone, więc pajęczynek było trzydzieści siedem, dwanaście tych czerwonych oparć, szesnaście czerwonych braketów, sto siedemnaście tych darktanowych tajli, brakiecików tych małych jeden na jeden medium nougat było siedemdziesiąt sześć, plate'ów jeden na jeden pomarańczowych trzydzieści sześć, cegieł jeden na cztery tanowych trzydzieści osiem, drzwi w trans light blue dwanaście sztuk, jumperów dwa na dwa tanowych sto czternaście, plate'ów jeden na dwa medium nougat sto siedemdziesiąt jeden, brików jeden na cztery czerwonych trzydzieści osiem i tych kwiatków, chociaż ta część tak naprawdę określana jest jako liść, dwadzieścia dziewięć. Sumarycznie całość po średnich cenach bricklinkowych to sto siedemdziesiąt cztery złote sześćdziesiąt cztery grosze, czyli no znowu mamy dwukrotność tego, za co się zapłaciło. No tutaj też trzeba mieć na uwadze to, takie może podsumowanie tego pierwszego odcinka, że ja świetnie zdaję sobie z tego sprawę, że ani tych pajęczynek, ani pewnie tych kwiatków, być może nawet tych brakietów malutkich czy czerwonych tak szybko się nie spienięży i też jeżeli myślicie o tym, żeby zakładać jakieś sklepy i robić majątek, bo tutaj nagle sto procent zysku, no to no chyba tutaj, i to wszyscy podkreślają, tacy doświadczeni sprzedawcy, no trzeba mieć cierpliwość, tak żeby Powoli rozbudowywać swój sklep, gromadzić pewne, no najlepiej duże zasoby klocków, ale mieć świadomość tego, że te zyski no nie wrócą szybko, bo też nie ukrywajmy, tak jak w tej pierwszej części, pierwsze pudełko, kto potrzebuje dużej ilości tajli okrągłych jeden na jeden w kolorze light aqua. E, oczywiście najlepiej, tak jak słucham i czytam i oglądam, inwestować w te klocki, które, z których się najlepiej buduje, czy najwięcej osób buduje, czarne, e, szarości, wszystkie brązy, białe nawet. E, I to jeżeli chodzi o klocki budowlane, tak, to, to interes to oczywiście robi się na figurkach, ale do tego też prędzej czy później tutaj na kanale dojdziemy. Także na dzisiaj dziękuję Wam wszystkim. Kolejne filmy myślę, że już będą z młodym, bo jak już wspomniałem, są figurki, więc trzeba się nad nimi też pochylić, a, a nikt lepiej nie oceni ich tu akurat bawialności niż, niż, niż młody, więc, więc do zobaczenia wkrótce. Jeżeli macie jakieś uwagi, co byście chcieli zobaczyć, macie do mnie jakieś pytania, czy może technicznie coś warto by było tutaj dopracować, na przykład wymienić ten box, no ale na to trzeba będzie jeszcze trochę czasu. Piszcie śmiało, zobaczymy, co uda się zrobić, jak ten kanał udoskonalić. A tymczasem do zobaczenia.